To miał być wielki dzień, ale ekspert nie ma litości. Karol Nawrocki wyszedł do ludzi, ale zamiast idylli pojawił się zgrzyt. Jego uśmiech określono jako niewiarygodny. Co ukrywa prezydent za amerykańską maską? Czy jego luz to tylko gra? Maurycy Seweryn rozkłada na czynniki pierwsze każdy gest głowy państwa i ostrzega, to działanie polityczne, a nie odruch serca. Zobaczcie, co naprawdę wydarzyło się podczas orszaku, bo kamery tego nie pokazały. Obecność Karola Nawrockiego na Orszaku Trzech Króli miała być wizerunkowym strzałem w dziesiątkę. Prezydent w towarzystwie żony Marty dołączył do barwnego korowodu, by świętować z warszawiakami pod hasłem Nadzieją się cieszą. Jednak Maurycy Seweryn, ekspert od mowy ciała, dostrzegł rysy na tym idealnym obrazku. Najmocniejsza diagnoza dotyczy twarzy prezydenta. Korzystając z amerykańskich wzorów, uśmiecha się górną i dolną szczęką, zauważa Seweryn. Werdykt? Ten uśmiech jest określany jako uśmiech człowieka, który jest szczęśliwy, ale niewiarygodny. To potężny cios. Choć przy zabawie chodzi o sympatię, ekspert ostrzega. Problem polega na tym, że stosuje go także w różnego rodzaju typu wydarzeń, które są bardziej oficjalne. Wtedy ten uśmiech obniża jego wiarygodność. Sielankę zepsuło też otoczenie. Rozpromieniona para prezydencka zderzyła się ze ścianą marsowych min funkcjonariuszy SOP. Problem polega na tym, że uśmiechająca się bardzo wyraźnie para prezydencka nie komponowała się z marsowymi minami ochroniarzy, punktuje ekspert. Agenci byli bardzo skoncentrowani i widoczni niemal wszędzie, co skutecznie zakłócało wizerunek łagodności, jaki chciał zbudować Nawrocki. Do tego doszła wpadka modowa. Choć prezydent ubrał się na luzie w ciemny golf, a jego żona wyglądała elegancko, to troszeczkę odróżniali się elegancją od zwykłego śmiertelnika. Chcieli być blisko ludzi, a strojem postawili barierę. Jednak to, co najważniejsze, kryje się w gestach. Seweryn nie ma złudzeń, każdy ruch Nawrockiego to precyzyjna gra obliczona na zysk polityczny. Prezydent stosuje triki rodem z USA, partnerskie podawanie dłoni, pochylanie się z uniesionymi brwiami. Po co? Ona dodatkowo łagodzi agresywną i silnie męską aparycję, również sylwetkę i wzrost pana prezydenta, wyjaśnia ekspert. Nawrocki, postępując jak amerykański polityk, próbuje zmiękczyć swój wizerunek twardziela. Moim zdaniem jest to działanie polityczne, podsumowuje Seweryn, sugerując, że sztab prezydenta wciąż prowadzi kampanię, nawet po wyborach. Wychodzi więc na to, że to, co widzieliśmy na ulicach Warszawy, to nie tylko radosne świętowanie, ale polityczny teatr najwyższej próby. Uśmiech niewiarygodny, ale skuteczny.
Gest łagodności, który maskuje siłę. Karol Nawrocki gra o pełną pulę, a my jesteśmy widzami w tym amerykańskim filmie kręconym nad Wisłą. Ekspert obnażył mechanizmy, ale pytanie brzmi, czy Polacy kupią ten niewiarygodny uśmiech, czy dostrzegą w nim tylko zimną kalkulację? A co wy o tym myślicie? Czy uśmiech prezydenta wydaje wam się szczery, czy też widzicie w nim amerykańską grę? I czy ochrona faktycznie popsuła atmosferę święta? Dajcie koniecznie znać w komentarzach. Jeśli materiał dał wam do myślenia, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał. Dziękujemy, że jesteście z nami.